Po 5 euro takie kanapeczki. I kupiłem sobie jedną z tuńczykiem. 5 euro, niby 20 zł ponad, ale czy ja wiem, całkiem smaczna, taka zwykła, normalna. Poharatać sobie można podniebienie o bułkę, ale taka już kolej rzeczy. Delikatnie podgrzana, tylko w środku zimna, ale w sumie tuńczyk na zimno też jest dobry, więc... Poza bezpieczeństwem w postaci masek oczywiście też jest bezpieczeństwo pod postacią jakichś zagrożeń innych, na przykład właśnie jest bramka, przez którą się przychodzi. No i oczywiście zostawia się rzeczy takie jak plecak, torba i się tam pan skanuje, nie? A my jesteśmy w Muzeum Correr. Kawusia w scenerii takiej. Ogólnie hotel, a czy nie hotel, tylko to muzeum, w którym byliśmy przed chwilą. Jest już po 12, więc będziemy mogli wejść do Pałacu Dożów. Kawusia 3 euro, 3,50, coś takiego. Wszystkie te malunki, które widzieliśmy w tym poprzednim muzeum, nie można tam było nagrywać, dlatego nie nagrałem dużo, były raczej z XVI wieku i młodsze, poza rzeźbami, które były ze starożytności i popiersiami różnymi. Proszę bardzo, są kałuże. Są kałuże, ale to wcale nie dlatego, że padało. No po prostu są kałuże, ponieważ jak się podnosi poziom wody, to takie studzienki właśnie wybijają wodą. Ale w awaryjnych sytuacjach są kładzone kładki, po którymi można się poruszać, jeżeli tu będzie tej wody za dużo. Ale to jest częste zjawisko, to nie jest nic niezwykłego, więc taka już kolej rzeczy w Wenecji. My tymczasem będziemy zmierzać teraz do Pałacu Dożów. Dla mnie to jest ciekawe miejsce bardzo, ponieważ już je widywałem, tylko że wirtualnie. W ogóle mówiąc o Wenecji, to nie sposób nie wspomnieć o tym, kim był Doża ten cały. Doża Wenecji był najwyższym urzędnikiem w Republice Weneckiej. Była to funkcja przydzielana dożywotnio przez Ogólne Zgromadzenie Starszyzny Republiki. Doże Wenecji rządzili republiką przez całe 1100 lat trwania tej republiki, aż do schyłku XVIII wieku, bo z tego co kojarzę, czy dobrze, to do 1797 roku Wenecja była republiką, taką jakby niepodległą, można powiedzieć. A czemu odnoszę się do tego? Dlatego, że znam taką postać jak Ezio Auditore, który przybył do Wenecji w 1480 roku. To była bardzo ważna postać Powiedzmy dla tej opowieści. Miał wtedy zaledwie 21 lat. Dożem Republiki Weneckiej był wtedy Giovanni Mocenigo. Jako że jednak nie był on w żaden sposób powiązany z zakonem templariuszy, którzy wtedy dążyli do panowania nad całą Italią, bo to było bardzo ważna dla nich tutaj związana z ich misją lokacja, można powiedzieć. A Wenecja była jednym z najbogatszych miast w Europie w średniowieczu, jak nie najbogatszym, więc brak tutaj wpływów templariuszy mocno ich kłuł w oczy. I postanowili obsadzić tutaj na miejscu doża swojego, kogoś z szeregów zakonu, kogoś przyjaciela zakonu. No i niestety trzeba było się tego doża pozbyć.
Ówczesnym dożem Wenecji był Giovanni Mocenigo, który zdawał sobie sprawę z obecności templariuszy w Republice. Otaczał się tylko najbardziej zaufanymi ludźmi, wysoko postawionymi urzędnikami i przyjaciółmi i na to templariusze znaleźli sposób, opłacając Carlo Grimaldiego, który był członkiem Rady Dziesięciu. Każdy członek Rady Dziesięciu mógł się swobodnie poruszać po Pałacu Dożów, byli to zaufani, wysoko postawieni urzędnicy. To też Carlo Grimaldi wykorzystał okazję i zatruł wino doża Wenecji Giovanni Mocenigo, aby na jego miejsce wszedł Marco Barbarigo, członek rodziny Barbarigo, znanej wpływowej rodziny kupców, z czego rodzina Barbarigo w całości praktycznie składała się z templariuszy i ich sojuszników. To też tutaj miał się właśnie plan templariuszy powieść. Ezio Auditore, jako że sprzymierzył się z gildią złodziei, a trzeba wiedzieć w tamtych czasach, że takie gildie jak złodzieje, najemnicy, kurtyzany i inne, ogólnie świat podziemny, handlowały przede wszystkim informacjami kupowanymi i sprzedawanymi dla intratnych osób w Republice. Dzięki temu Gildia Złodziei wiedziała o planowanym zamachu na Giovanni Mocenigo. Ezio chciał temu zapobiec. Niestety nie udało się to. Tak naprawdę Ezio przybył troszeczkę za późno, kiedy już Giovanni umierał. Marco, widząc Ezio, uciekł, zawołał straż. Straż przybiegła, uwierzyła oczywiście Grimaldiemu, który był wysoko postawionym urzędnikiem weneckim i Ezio stał się najbardziej poszukiwaną osobą w Wenecji.
Sposób, w jaki Ezio dostał się do pałacu. Jego głównym szlakiem poruszania się po mieście były dachy. Był świetnie wyszkolony, jeśli chodzi o wspinanie się po takich murkach. Szybkie używanie takich prętów wystających, parapetów, po prostu duża siła fizyczna i zwinność, lata szkolenia tak naprawdę przyczyniły się do tego, że on mógł się poruszać jakby górą poza utartymi szlakami i dotrzeć w miejsca, które normalnie były niedostępne. Potem już oczywiście po zabójstwie tego doża w 1485 wzmocniono straży, już to nie było możliwe, ale do tamtego momentu jeszcze tak. Aczkolwiek muszę przyznać, że mimo że tu nigdy nie byłem, to wygląda to nader znajomo to wszystko. Czuję się, jakbym wrócił w miejsce, w którym byłem dosłownie miesiąc temu. Także fajnie. Całkiem spore lochy tu mieli.
To nie było takie małe wejście, ale tam jest cela z tyłu zakratowana. No nie było możliwości ucieczki jakiejkolwiek. Że to było całe więzienie praktycznie, nie tylko takie małe lochy pod pałacem. Takie o sobie więzienie. Jakiś dziedziniec. Chyba wybieg mieli. No, spacerniak. Woda zdaje się zaczęła się cofać, bo tu było mokro, już nie jest, więc nie wybiło jakoś bardzo. My teraz idziemy na jedzonko. Jakie jedzonko idziemy, Tomciu?
A na jakie jedzonko możemy iść we Włoszech?
Pizzę?
Brawo.
Jesteśmy w pizzerii, która ma bardzo dobre oceny.
Tak.
Czy jest tanio, czy jest drogo, to raczej bym powiedział, że jest drożej niż w tej wczorajszej.
Ale duża kola to.
Wzięliśmy sobie każdy pizzę. Ja wziąłem Diavole za 9,50. Capricciosa wziął Kasper za 10,50. A Kaja z Tomkiem wzięli Rosso Pomodoro za 11 euro. Także pizza za 11 euro to jest 40 jakieś 5 zł ponad. To nie jest mało wcale, ale podobno jest dobra, bo dobre oceny są, więc zobaczymy.
Jeszcze jest liczone coperto za 2,50 za osobę. To jest ta opłata taka serwisowa.
Tak.
Serwisy coperto różnie się to nazywa.
Aha, na osobę 2,50, tak?
Mhm.
A we wczorajszej pizzerii było 1 euro na osobę.
No. Jesteśmy blisko takiego typowo turystycznego miejsca, a jednak tam, gdzie byliśmy wczoraj, to jednak jest troszkę bardziej oddalone miejsce.
No tak. Są pizza. Rosso Pomodoro.
Si, signora.
Capricciosa. A ja sobie wziąłem Diavolo.
To jest pizza w stylu neapolitańskim, tak to się nazywa.
Tak?
Tak.
No humor się poprawia po tak wspaniałej pizzy. Byłem we Włoszech 10 lat temu, ponad 11 lat temu. Jadłem margaritę w mieście Anzio, w którym byłem na koloniach. Pamiętam, że ona kosztowała 5 euro, więc ceny były tańsze niż teraz, chociaż w sumie jesteśmy w Wenecji, a nie w jakimś tam Anzio. No i w każdym razie ta pizza była, pamiętam, no świetna. Zajebista była, robiona dosłownie w 5 minut na moich oczach przez jakiegoś tam Włocha. I do tej pory ją pamiętam i przez całe te 11 lat, kiedy mnie nie było we Włoszech, nie jadłem takiej pizzy jeszcze więcej.
Ciao.
A teraz byłem w restauracji i po raz drugi jadłem pizzę, której w Polsce nie da się zjeść. Były pomidory, które pochodziły z okolic Wezuwiusza, z Sycylii, jeszcze skądś tam, ogólnie z Włoch. Po prostu to jest... Nawet nie da się tego zjeść w taki sposób u nas, no bo jak przed... To jest nie do opisania. Prawda?
A.
Pizza.
Dla mnie może być coś dobre, a rzadko kiedy mam tak, że jest po prostu pyszne i tak 10 na 10 bym dał.
10 na 10 wydał.
No tak.
No ja się jeszcze wstrzymam z tym, bo nie wiem, jak dobra może być pizza.
Na pewno 5 na 5.
Tak.
Ale
Możemy znaleźć jeszcze lepszą. Tak mi się wydaje. W końcu byliśmy dopiero w dwóch lokalach. Obydwa okazały się lepsze od jakiejkolwiek pizzy włoskiej jedzonej w Polsce, bo są pizze oczywiście w innym stylu. U nas robione przeważnie. W każdym razie było bardzo dobre. A lokal jak się nazywa, pamiętasz czy nie? Może znajdziemy to potem w kleje, co?
Dobrze, wkleisz tutaj.
Dobrze.
Rosso. Rosso pomodoro, tak.
Rosso Pomodoro. No tak, w ogóle to teraz idziemy do kościołka Santo Stefano. A czemu idziemy do kościółka? Przede wszystkim, żeby się przejść troszkę tymi uliczkami Wenecji ciasnymi. Pooglądać sobie, pooddychać. A druga rzecz, że Santo Stefano to jest jeden z kościółków, który odegrał pewną rolę w historii Ezio Auditore, która jest mi bliska. Chciałbym sobie ten kościółek zobaczyć. Oto krzywa wieża w Wenecji.
Aha, myślałem,
Czy nie no, wygląda, jakby była krzywa.
no bo jest krzywo. To komisyjnie stwierdziliśmy.
Komisyjnie stwierdziliśmy, że jest krzywo.
Tak.
Okej. No to widocznie jest krzywo. To jest jakiś plac, nie wiem, jak się nazywa, same jakieś stare budynki tu są. A tutaj nawet jakiś cholernie stary budynek. I idziemy dalej do Santo Stefano. Woda kupiona, magnes kupiony. Jeden, bo uznałem, że babcia była, już siostra też była, więc pewnie przywiozła z Wenecji, więc po co przynosić więcej.